Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Czacha i witam w pierwszym odcinku drugiego sezonu z B M A. Tak, postać trzeci level czempiona. E, Staram się coś inteligencji zbierać, prawie mam maksa, ale to prawie. Skille. Mroczne uderzenie P, duch P, mm, sferka P, y, fala śmierci P, riposta P i dopalacz, e, mroczne uderzenie P. E, coś precyzji czytamy, M cztery. Oprócz tego to jeszcze poziom konia, trzydziesty trzeci poziom konia, także już, e, statystyki Sungma są. I teraz co mamy w ekwipunku? W ekwipunku, zaczynając od, e, kostiumów, nakładkę dwanaście inteligencji, dwadzieścia szybkości zaklęć. Sam miksowałem i ta nakładka już jest długo ze mną. Nawet jak miałem przerwę w grze, no to, e, komuś przekazałem i przedłużał. Nakrycie, no to jakieś dwadzieścia orki, dwadzieścia diabły, a w kostiumie byleby było dwadzieścia szybkości zaklęć. I ten kostium daje mi pięć obrażeń umiejętności, także zawsze spoko. Szarfa dwudziestka trójka, y, kupiona w cenie czystej, a tu jest klinga plus dziewięć, także spoko. Y, szata aury N N O. No nic więcej. No i ja nie mam ogólnie takiej broni jakiejś ze średnimi na damage, także mam klingę plus dziewięć, dwanaście inteligencji, sześć z ręka, dwadzieścia orki, dziesięć diabły, dziesięć nieumarłe. No i niski ranking sześć siedem. To był święty miecz i ja go wbiłem na klingę plus dziewięć. E, siłę lodu już miał. Siła lodu osiemnaście, także fajna. No pod, pod skille spoko i po-, na W B. Hełmik. E, sam zmiksowałem jeden pięć i kanarek, mój kumpel, wbił mi na plus dziewięć. Także miło z jego strony. Jeszcze raz bardzo dziękuję. E, zbrojka, no to zbrojkę kojarzycie. Z nią jest taka historia, że to była ta stalka z któregoś tam odcinka. Y, Potem wbiłem ją na tą sto piątkę, a potem, y, na no, tego błędnego ognika na plus osiem to w ogóle nie chciało wejść. Poszło mi chyba, łącznie poszło na tamten moment, bo teraz pewnie drożej jest, ale z osiemdziesiąt won. Może w, po osiemdziesięciu wonach wbiło na plus osiem. Nie ruszałem tego już Zostawiłem to, aż pewnego dnia przyszedłem, miałem magika, rzuciłem i za pierwszym. Także spoko, plus dziewięć. <laughs> Dobra. Mm. Tarcza będzie wymieniana. dwanaście inteligencji, dziesięć ludzie, trzydzieści pięć wartości ataku. O, wartość magicznego ataku i N N O by mi się przydała, bo jeszcze jedną szatę aury mam fajną. Talizman. pięć omdlenia, dwadzieścia ziemia, dwadzieścia pięć lodu, pięć obrony, cztery załamania miecza. Tak, tak, tak. Wartość magicznego ataku pięćdziesiąt, także plus pięć będzie wbijany wyżej. Kolczyki plus dziewięć, dziesięć ludzie, dwadzieścia diabły, trzydzieści pięć wartości magicznego ataku. Naszyjnik y, pięćdziesiąt wartości magicznego ataku, pięćset H P w sześć siedem i dwa K H P, dziesięć kryta, trzy omdlenia w sumie. I to sam miksowałem to jakimiś takimi miksami. sześć siedem na pewno było zmiksowane małym błogosławieństwem, a jeden pięć nie wiem. Ale no na pewno jakimś tym lepszym. Yy, tu bransoleta jeden K H P, piętnaście błyskawice, piętnaście wiatr, dwadzieścia diabły i czterdzieści wartości magicznego ataku. Fajna, fajna. Buty, no to buty, pamiętacie, były pięćdziesiąt wartości plus osiem. No i tutaj mamy ogniste. Plus dziewięć, piętnaście strzały, dwa K H P, dziesięć dwuręka, dziesięć kryta i pięćdziesiąt wartości magicznego ataku. I z nimi też były takie akcje, że no na plus osiem weszło, no chciałem klepać na plus dziewięć, nie wchodziło, aż w końcu przez długi czas były plus sześć, bo no była bieda. Plus sześć były. No i w końcu wziąłem na plus siedem, zrobiło. Na plus osiem zrobiło. Piszę do kanarka, chcesz sobie kliknąć na plus dziewięć? No i dałem mu wszystkie ulepszacze i kliknął na plus dziewięć, no nie? <laughs> No, łatwo. Pas plus osiem. Jakiś kamień żywiołów. Dobra, co tu jeszcze? Tak, naszyjnik. Jeszcze jeden. Niestety brakuje mi inta właśnie w naszyjniku, bo fajnie by było mieć na dziewięćdziesiąty piąty level. No ale mam y, z niebiańskich łez y, sześć siedem moc lodu, dwa i pięć od umiejętności przeciwko bossom. Także na podskille to jest no max, no nie? I jest spoko. I dziesięć kryta. Nic więcej w sumie.
Tutaj jakieś kolczyki na W B, dwadzieścia orki, dziesięć zwierzęta, dwadzieścia nieumarłe, piętnaście półręka, no takie rubinowe po prostu. E, zbrojkę pamiętacie, dziesięć do P Z, dziesięć do P E, dziesięć wiatr, dziesięć dwuręka, dziesięć sztylety. No i teraz tak, koleżka kończył grę. E, Bybolin, tak, szaman z Szuniu, pozdrawiam. No i dał mi item, y, taki. jeden pięć zmiksowałem, weszło tysiąc pięćset H P, piętnaście strzały, dziesięć do P E. I to jest kolie jadeitu, słońca, y, podwójna precyzja. No i w pierwszym bonusie weszło mu wartość magicznego ataku i na farcie chciałem, e, dodać, e, obrażenia od umiejętności przeciwko bossom, no ale P Z wszedł. No cóż. No i też standardowo kanarek mi podbił do plus osiem, także <laughs> kanarek lubi ulepszać. Jakaś bransoleta nie z podwójną, byleby była, tysiąc pięćset H P, pięć do P Z, piętnaście ogień, no tak, takie byleby było. Y, Naszyjnik, bo teraz coś tam, y, event jest tych proroków, to sobie X P Ninja w, z, na szczelinie. To jeszcze taki naszyjnik dwa K H P, bo mam te inne naszyjniki, ale szkoda mi przetopów. To ten sobie zakładam po prostu. dwa K H P, pięć omdlenia, pięć przeszywka, trzy kryta, no takie, takie coś. A tutaj nie pokazałem rękawicy, tak? Nie, nie. No to tak, rękawica, taka byleby była. Obrażenia od umiejętności przeciwko bossom cztery i dwanaście inteligencja. Na tym mi zależało, ale jeszcze wyszło pięć do P Z, dziesięć do P E. Także fajne. Byleby mieć max inteligencji na postaci. Dobra, y, teraz skilliny. Y, tu śmieszna sytuacja, bo miksowałem jeden pięć i trzy razy pod rząd weszło dziesięć kryta. Aż w końcu weszło z H P-kiem, no nie? <laughs> I piętnaście mieczy w sumie. O. Także spoko buty. Y, hełmik piętnaście wiatr, dziesięć unik strzał, szybkość ataku pięć, moc lodu cztery, niski ranking, no takie. Tu miałem pięć mocy lodu, ale zmiksowałem na niski ranking, bo docelowo Klinga poleci do szarfy, jak ją załatwię kiedyś. No i tak, y, kostium jeszcze jeden mam, y, dziesięć wiatr, piętnaście ogień, dziesięć do P Z.
No i rękawica. Rękawica pod Sung, no, pod inwazję Sungma, bo tu mam kamienie, a tu nie mam kamieni. I tylko tym się różni dla mnie, bo okej, no obrażenie od ataku przeciwko bossom plus cztery, dwanaście precyzja, sześć inta, pięć do P Z, no fajne, ale no nie dla klasy magicznej, więc e, chcę to sprzedać. Niby jakiś ziomek chce kupić to, ale, ale się nie odzywa. No cóż, za niedługo trzeba będzie wystawić. No i tutaj szata aury jeszcze jedna. Szybkość zaklęć jeden, inteligencja jeden. Dobra, wszystko po jednego, ale dobra, silny przeciwko likanom, kryt, do P E. No i sześć siedem, metiny jeden i obrażenia od umiejętności przeciwko bossom jeden. Także fajne. Dlatego teraz potrzebuję tarczy z N N O, dwanaście inta co najmniej, żeby sobie zmienić yy, szatę aury, no nie? Tu chyba już tyle. Pety, no to standardowo pecik yy, Razador, ten co miałem. Tu się nic nie zmieniło, jakiś tam Berserk, wojownik Esura. No i Melejka się pojawiła, bo jak raz kończyłem, to rozdałem też i zwierzaczki. No cóż, i nie ma. Yy, Melejka szóstka, coś tam daje, no. Berka siedem, przyspieszenia dwadzieścia, szybkość zaklęć yy, i jedenaście potwory. No, trzeba ją wbijać w wyższy level. I teraz to, na co wszyscy czekali, chyba alchemia. No to jak widzieliście na shortcie, wszedł mi wyborny, a jaki obrażenie umiejętności, odporność na obrażenie umiejętności, także już takiego ułożyłem wyborniaka. Yy, Onyxa kupiłem takiego znakomitego za sto dwadzieścia pięć won. Na tamten moment było tanio, teraz też by było tanio, ale teraz taki po dwieście won chyba stoi. Odporność na kryta, odpo-, szansa na uniknięcie strzał i blok ciosu. Taki fajny. Tego znakomitego granata sam zrobiłem za trzydzieści dwa wony. Tak, po fuzji od razu skupowałem i, i jakoś pięknie mi wszedł, no nie? Znakomity szafir jeszcze sprzed fuzji, bo tam klikałem, to w pewnym momencie miałem dwa znakomite i jednego wybornego i się zastanawiałem, którego włożyć, więc wsadziłem tego. Silny przeciwko wojownik, odporność na surę, odporność na szamanów.
No i y, Jadeit. Jadeita też po fuzji zrobiłem drugiego, ale w końcu i tak wsadziłem tego, y, czyli y, tego, co z P D S-em y, stworzyliśmy, zrobiliśmy, zbudowaliśmy. P Z, P Z, szansa na odzysk. Szansa na odzysk. Teraz po czasie stwierdzam, że jest spoko. Yy, dobra, no od, yy, do P Z też by było pewnie spoko, ale jak ze skilla uderzę, to zaraz mam całe H P, także spoko jest, no nie? No i yy, mityczny rubin, matowy, średnie, wartość, odporność. No. Dobrze, no to przechodzimy na sklep. No i teraz szybka akcja. Sklep się znajduje tutaj. Teraz co mamy? Bo, bo lagi to trzeba szybko. Naszyjnik na dziewięćdziesiąty piąty. sześć siedem ma obrażenia od ataku przeciwko bossom, cztery, dziesięć kryta i pięć przeszywka, także taki może dla jakiegoś sury, nie wiem. Bransoleta dziesięć ogień, dziesięć przeszywka, jeden K H P, trzy mocy lodu, pięćdziesiąt wartości ataku. No, cudzoziemiec, że tak powiem, nie wiedział, na co się wymienia, nie wiedział, jak, jaką wartość ma ten item. No, ja się dowiedziałem. Yy, Dobra, ta tarcza, piętnaście bloku, dwanaście zręczności, odporność na omdlenie, pięć mocy lodu. Tak, talizmany jakieś, cztery obrony, odporność na lód dwadzieścia pięć, dziesięć upadek, błyskawic, cztery obrony, dwadzieścia pięć lodu, trzy omdlenia, jakieś tam budki, jakieś takie już useless itemy, cztery obrona, dwadzieścia lodu, dziesięć odporności na pół ludzi, dwadzieścia pięć ziemia, talizman, plus jeden błyskawic. Yy, nieszczęsne ostrze Zodiaku, na które poszło z dwieście won i jest plus sześć, trzynaście um, dziesięć kryta, dziesięć orki, dziesięć ludzie, naszyjnik, dziesięć do P E, piętnaście strzały, dziesięć przyszywka, dziesięć kryta, piętnaście wachlarze, bardzo ładny. Yy, od P D S Gaming. Yy, tak, znakomity granat.
Tutaj jakieś, nie wiem, dziesięć ogień, dziesięć przeszywka, dziesięć magia, dziesięć diabły. No takie, nie wiadomo co. trzydzieści pięć wartości, bransoleta, dziesięć ludzie, trzy przeszywka, pięć do P Z, tysiąc pięćset H P, no takie. Nakrycie głowy, dynia, piętnaście unik strzał, dziesięć nieumarłe, dziesięć ludzie. No takie tam itemki. Tu jakieś wężówki, ale to takie miksy. Może ktoś się skusi po prostu, jak nie będzie na ryneczku. I tutaj truta Stasia. dwadzieścia cztery umki. No i to by było tyle w tym odcinku. Trochę się nagadałem. Pokaz postaci przedstawiony w pierwszym odcinku. W drugim będzie coś fajnego. Coś bardzo fajnego. Także jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję dajcie, skomentujcie. Na razie, cześć!